Witam w następnym odcinku. Dzisiaj dla Was y, z mo- y, nagram z moją siostrą Roxaną. Tutaj ona siedzi.
Hejo!
Y, z wyzwania. Ona sobie napisze zaraz na kartce wyzwania dla mnie, a ja dla niej. Więc zastopujemy na dwie minutki dosłownie i zaraz wracamy.
Powrót dosłownie po dwóch minutach. Dobra, no.
Jesteśmy już.
Wymieniamy się oto teraz karteczkami. Proszę, ja napisałam.
Wiem, że ja mam trochę brzydkie pismo, też wam pokażę.
Ja mam trochę brzydkie pismo, u mnie prawie, że nic nie widać.
Ja też mam ohydne. Więc pierwszy...
<clears throat> No to wymieniamy się. Tutaj pisze Roxana, oczywiście tutaj.
A tutaj Emilka.
Daj, proszę. No to zaczynaj.
Ty zaczynasz.
No dobra, no to to dla mnie było zadanie zjedz pół łyżeczki pieprzu. No to
Więc dosłownie zaraz wraca Roxana.
zaraz wracam.
No. Y, mam dla was y, prośbę. Piszcie mi, o czym mam, mam zrobić odcinki. I zapraszam też y, owszem na kanał mojej siostry Roxany chyba, Roxy Chybalska ma chyba, lub Roxana Chybalska. Ma tam chyba jeden lub dwa filmiki. Ona rzadko co nagrywa, bo częściej ze mną. Ma chyba ze mną już cztery filmiki. Miała jeszcze jeden, ale przez przypadek usunęłam go z kanału i go usunęłam z galerii. Jezus, ale ona długo tam jest. A!
Tam po kilku minutach oto pieprz.
Człowiek. Mm. <laughs> Ohydne, nie? To teraz ja. Ble. Dobra, no nagrywasz? <laughs> Nagrywa się? Nagrywa, no. <laughs> Zjedz plaster cytryny, to teraz ja znikam na sekundę i zaraz wracam. No dobra, już jestem, mam tu plaster cytryny, trochę wielki on. A cytryna pewnie kwaśna. Plaster cytryny, żeby nie było żadna jakaś plastikowa. <laughs>
No to siadaj jedz. Jak chcesz, to podziel się ze mną, wiesz, ja jestem fanką cytryn.
Jak chcesz, to zjedz za mnie.
No to daj. Coś kwaśna ta cytryna.
To już bardziej, to już mniej kwaśne były gumy szoki.
No mi kawałek.
To moje zadanie.
Kurczę, jakbym chciała takie zadanie mieć. No mów coś. No jak?
Kwaśne.
Dobra, dobra, starczy, starczy.
Mm, zostapuj.
Kolejny, kole, no to dobra, kolejne zadanie dla mnie. Zjedz kawałek kartki. O fuj!
<laughs> Jak byłaś mała...
Dobra, urywamy stąd. Urywamy stąd kawałek zwykłej karteczki.
No ale nie aż tyle, człowieku, ty się otrujesz.
No kazałeś kawałek, nie? Proszę, widać.
To jest kawał.
Oczywiście widać, widać, widać.
No ruszaj się.
Składamy go na pół, żeby nic mi nie stanęło w gardełku.
No to jedziemy, patrzcie.
Wstaną to ci resztę zadań. Och jeju.
Dobrze mi spadło na podłogę, tylko na dywanik.
Który dopiero był czyszczony.
Jest bialutki jak śnieg.
Jak ja. Jak moje zęby. <laughs> Ups.
No dobra.
Teraz następne zadanie od tej wiedźmy.
Patrzcie.
Zjedz połowę.
Patrzcie na moje gardło.
Nie no, jedz połowę łyżki soli bez popicia. Dobrze, to zaraz wracam. Wy sobie tu pogadajcie z Roxaną.
No to słuchajcie.
Czekajcie.
Kolejne dla mnie zadanie jest bardzo wścibskie, wam powiem.
Cicho!
Bardzo złe. Ona dała mi takie zadanie, którego nie lubię. O, patrzcie, dam wam mojego kota Armagedonka. Siemaneczko! Mm, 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 mm. Nie miał, gidziuś, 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 gidziuś.
O.
O, pokaż to tam, tam, nie? No tyle. Prank.
Chyba.
Mm.
Ale nie wiem, czy się odważę. Ja się nie odważę, okej? Okay? Nie wiem, czy się odważę. Weź ty tu.
Ja tam myszką? Tak. No wyliś ją teraz, co?
Już? Teraz ty.
O, ja cię, kolejne dla mnie zadanie. Ubierz moją czapkę, tą, którą dostałam
Na święta?
na święta. I miej ją przez cały odcinek. No to już chwilę wracam.
Tam, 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 tararam.
Dobra.
Musicalny, musicalny odcinek dzisiaj. I bardzo śmieszny, bo takie połączenie cytryny i soli takie. Ohydne.
Wracałam po chwili, już jestem trochę tutaj za gorąco w tej czapeczce.
Zatańcz, ja uwielbiam ją. No co ty mi dałeś zatańcz? A nie, sorry, to nie to.
Ty.
Zatańcz, ja uwielbiam ją. Dobra.
Mogę ci pokazać, jak to się tańczy? Mogę!
Wiem, ja uwielbiam ją.
Ja uwielbiam ją.
Ona tu jest.
Ona tu jest.
I tańczy do niebo. Dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Tyle może być.
Może być. A ja teraz zaśpiewam.
Siary mi narobiłaś.
Ja uwielbiam ją po kaszubsku. To muszę, to muszę znaleźć teraz zesiwek.
I mogę ci pomóc? Mogę ci pomóc?
Jak to kaszubski znalazłam mój zesiwek. Proszę zobaczyć tutaj wyklejone.
No to śpiewamy. I uwielbiam ja, łenatuję i tym jedli w niebie. Dobrze to wi, że płerwie ja i w sercu schłewia na dnie.
I śpiewaj razy jeden, a nie razy dwa.
Meje brytwisz zdyży czesno łecze moje i nie ukrywam sprywi tore goda. Jak ją kocham, tylko jedno moje serce wi. I nie kusz kije, łedałby nie jedno. Jej ramiona ucieszeniem dla mnie są. I ja przy niej czaja jak smek łeta. Każdą chwilę pragnę wiarować łe. Jej tylko ty nie łatu kataleje. Koniec.
Trochę pomyliłaś, teraz ja. Jakie ty masz zadanie? Ugryź palec. A nie, czekajcie, no ugryź palec.
No to ja ci pokażę. Ugryź te dwa palce, tutaj te i potem zrób tak.
Ale słon, ale ta, mm, kwaśne te palce. Cytryny, od cytryny.
Wiedź tak. Tak mocno, z całej siły. I zrób tak, pociągnij.
Ała, ała, ała.
Razi prąd, powiem wam. Nauczył tobie mój kolega starszy o rok.
Teraz ty. No Roxana, szybciej, ruszaj tyłek.
No to słuchajcie. Rozpuść, bo... Nie. Przy... Przeczytaj swoje dzisiejsze wiadomości.
Ro- teraz to. Nie, pierw to, rozpuść włosy.
Kim chcesz.
Rozpuść włosy.
Kim chcesz. No to tak.
Tak na końcu. No nie, pierw jest rozpuść włosy.
No dobra, dobra.
Bo w ostatnim zadaniu tego nie zrobisz. <laughs>
No to rozpuszczamy włosy, nie?
Całe. Dajesz tyłek, ruszaj człowieczku. Stop.
Rozpuściłam włosy.
Teraz ja. Trochę dzisiaj mnie kichawka bierze. Zapytaj na telefonie jedna.
<laughs> Ja ci to przeczytam.
<laughs> Zatrudź się.
Zagraj na flecie gamę. Proszę Państwa, opluła trochę kartkę.
<clears throat> No bo kichnęłam.
Gamę. Do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do.
Trochę mi nie wychodzi, ale...
Zdrowie.
Czekajcie, bo ja trochę nie umiem. Zdałam na czwórkę minus. No, cześć, dobra. Cicho bądź dziecko.
O.
Ale muszę...
Akcja.
E... No, gdzie? Muszę w jedną i w drugą stronę, czy mogę tylko w jedną?
W jedną. O, tu jakaś karta za pięć złotych.
Dałaś mi zadanie, którego ciężko wykonać, bo trzeba zakleić pierw wszystkie dziurki. Dokładnie.
Dziurki trzeba zakleić.
<laughs> Bez kojarzeń.
<laughs> Dobra, jedziesz. Ale wszystkie! Nie zapomnij o tej najważniejszej. O tej największej tutaj, nie? A to? Nie trzeba?
No weź, to nie będzie grał. Weź ty trzopie. No, bo się przepraszam, no czekaj. Mm.
Trochę mnie ocharchała.
Trochę mi się nie udaje dziurek zakryć, ale spróbuję bez zakrywania wszystkich dziur. Nie umiem, nie podejmuję się więcej.
No to i ty informuję was, że nie można, można tylko jeden raz, można tylko się ten poddać jeden raz.
Poddać. Ostatnie zadanie mi zostało.
Ostatnie zadania, po ostatnim zadaniu zostały. No to czytam, jakie dałam.
Ja.
Przeczytaj swoje dzisiejsze wiadomości z jakąś koleżanką.
Z osobą, którąś... Tylko nie ze mną, tak nie ma.
Wzięłam sobie nowy, raczej mniejszy telefon na ten. Wzięłam sobie go, naprawiłam, no bo ten duży to on się teraz ładuje, jest rozładowany, więc dzisiejsze moje wiadomości to są tak. Zaczynają się hej, elo, co tam, dobrze, a tam?
A kim?
A nieważne, jest prywatne sprawy. Tam, co tam? Dobrze, a tam? Nie jest źle. Co robisz? Leżę. A ty? Siedzę. Czekaj dalej. Spam. Jak zwykle spam, co nie? I potem jest, dobra, idę grać. A potem jest okej, pa.
Narka.
Koniec.
Teraz moje zadanie to jest uderz się pięć razy w głowę książką. To?
Mocno.
Pięć było?
Jeszcze jeden.
E, dobrze, to sześć niech będzie. E, chciałam wam powiedzieć, że jak chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach, dawajcie łapki w górę, ale owszem, jak wam się nie podobało, to też łapki w dół. A jak chcecie, to możecie też dawać subskrypcję na moim kanale i na mojej siostry Roxany.
Chociaż ja już nie nagrywam kanałów, ponieważ
Nagrywa częściej ze mną. Mówiłam już.
nagrywam częściej z moją siostrą.
Jak was po pierwsze, to mówiłam. Więc cicho bądź. No, yy, nagrywam, nagrywa nas taka osoba jedna.
No dobra.
Czyli łóżko.
<laughs> Łóżko. Powiedz jakiś kawał, bo ile ten odcinek trwa?
Kawał?
Czekaj, ja zaraz, zaraz przyjdę.
Mm, no dobra. No to słuchajcie, e, dam wam kawał, nie? No to tak, przychodzi Jasiu do szkoły, no i siedzą w ławce uczniowie i pani prosi Jasia, żeby starł tablicę. Jasiu mówi, dlaczego mam chcecie tą tablicę? A pani, i, a pani, no idź, masz tą tablicę.
Dlaczego ja? Bracia, bracia to...
Dobra, no to, pa, no to on y, szuka, szuka. Pani przy okazji pyta się dzieci, cicho bądź, pyta się, y, y, raczej Jasiu najpierw się pyta,
Nie, pierw się pyta, gdzie jest ta szmata.